1, 2, 3, 4.
Lampa do BMW E60, to jest piątka, oryginalny xenon. I teraz zobaczcie, czarne wnętrze mamy zrobione, włącznie tutaj z tym elementem kierunkowskazu. Założone w te czarne wnętrze białe, białe ringi, białe, mocne LEDowe, co już nawet na wyłączonym fajnie wygląda, bo mamy taki wyraźny kontrast między tym białym a czarnym. No i zaraz Wam coś pokażę, jak to świeci, bo mamy dodatkową funkcję tutaj w tych ringach. Mianowicie, o, zobaczcie, małe, mocne białe światło. Po włączeniu kierunkowskazu te ringi się zamieniają również w kierunkowskaz LEDowy.